Dzień dobry, dobry wieczór.
Ho, ho, ho! Cześć mamy i taty!
Ho, ho, ho.
No, chciałam powiedzieć, że doczekaliście sieśmy razem z wami i już w przyszłym tygodniu rusza sprzedaż.
Znaczy nie, sprzedaż już ruszyła. Sprzedaż już ruszyła. Wysyłka będzie później. Uwaga, do 12 grudnia można zamawiać. Tada!
Jingle Bells! <laughs> Specjalistyczny kalendarz burystyczny.
Okiem Wiktorii.
Wszystkie prace i cytaty są z Wiktorii, prosto z serducha i z jej pięknego umysłu. Zapraszamy. Nakład to jedynie 100 sztuk, więc kto pierwszy, ten lepszy, przynajmniej w tym roku.
I uwaga, to jaka jest zasada? Zasada jest taka, że robicie zakup z linka, który jest nad i pod, czyli z linki, po czym piszecie do nas, komu dedykujecie, bo
Z linki się mówi. Do naszego nadwornego elfa
tak, i elf przyszykował już flamastry.
i będziemy dedykcję wam, dedukcję, będziemy dedukowali.
Dedukowali. I te dedukowane kalendarze
Więc każda sztuka będzie wydedykowana specjalnie dla osób, które sobie sami wytypujecie. Na przykład dla ciebie, Agnieszko, dla ciebie, Kamilu, dla ciebie, Aniu, dla ciebie, Asiu, albo dla babci Krysi z Jabłonnej.
dla ciebie, Wojtku, no, albo babci, tak, no.
Więc kupuj ta co chce ta, kalendarze burczykowe polecają się na święta, więc jeżeli jeszcze nie macie pomysłu, czym obdarować swoim bliskich, czym obdarować swoich bliskich i dalekich, to przychodzimy wam z pomocą, drodzy.
Bliskich. No.
O!
Oczywiście oprócz kalendarza będą w środku jeszcze w paczuszce małe niespodzianki. Tadam!
Małe co nieco, jak to Kubusie Puchatki lubią. Także od nas dużo miłosici idzie do was w świat.
Miłosici, wdzięcznosici.
No i żebyście w ogóle pamiętali o nas.
I to będzie rok pełen miłosici i wdzięcznosici. 2, 0, 2, 6.
A to na bankowo.
Pa, pa.
Wszystkiego dobrego.